Dobra, witam, witam. Moja droga załogo, cześć, cześć i czołem. Ania Sośnierz, online fitness coach i zaczynamy właśnie podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Jest to numer 124, a jest to podcast dla kobiet, które numer 1 dla kobiet, które chcą być silne, zrzucić tkankę tłuszczową, mieć siły i pewności siebie. Jeżeli to Ty, to świetnie, że jesteś, bo jesteś we właściwym miejscu. Dzień dobry, jak ja to uwielbiam robić. Moja droga załogo, jako że tak, jest kilka ważnych rzeczy, o których jak zawsze chcę powiedzieć. Jedna osoba ma możliwość, jakby wybiorę jedną osobę 1 stycznia, która dołączy do kolejnej edycji Akademii Fit Bogini za darmo. To jest dwumiesięczny program transformacji sylwetki, który robię online z moimi podopiecznymi, więc mega do tego zapraszam, ale zapraszam też, żeby właśnie wziąć udział w tym konkursie. A jak to zrobić? To to, żeby się udzielać, komentować, udostępniać, obserwować i wspierać moją pracę. Zapraszam. Dobra, to jest sam początek i będziemy już zaczynać od tematu. Czyli dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, co wkurza mnie w byciu fit. I dajcie mi znać, jest Ania. Dzień dobry bardzo, Aniu, super, że jesteś. Witam Was wszystkie osoby, które jesteście na żywo. I moja droga załogo, powiem Wam, jak mnie mega wkurza dużo rzeczy w byciu fit i też będę Was podpytywać o to, jak to wygląda u Ciebie. Czyli u mnie, jeżeli chodzi o mnie, to ja trenuję już 20 lat. Pierwszy raz byłam na siłowni, od tamtej pory zaczęłam trenować, jak byłam na pierwszym roku liceum gastronomicznego. Teraz mam 37 lat i od tamtej pory ciągle coś trenuję, więc mam już trochę doświadczenia z tym. I jeżeli chodzi o dbanie o dietę, no to też przez dużą część mojego życia właśnie na to zwracam uwagę. Dajcie mi znać tylko w komentarzu, jak jesteście osoby, które są na żywo, skąd jesteście, jak się czujesz, bo życzę Ci wspaniałego dnia. I moja droga załogo, więc wkurza mnie, jakby już chciałam Wam powiedzieć, że już dosyć sporo zajmuję się tym, co robię, czyli trenuję już około 20 lat, a sama prowadzę moje podopieczne około 7 lat, więc już trochę wiem, mam takiego doświadczenia z tym związanego i chcę Wam powiedzieć kilka takich najważniejszych rzeczy, które mnie irytują i wkurzają właśnie w całym tym byciu fit. Cześć. Więc zacznę od początku. Pierwsza z tych rzeczy to jest to, że moim zdaniem ludzie mylnie i inaczej niż ja odbierają bycie fit. Dla mnie bycie fit to jest to, że właśnie ja regularnie trenuję, wypijam w cholerę wody, ponad 2 litry do 4 dziennie. Później, że codziennie chodzę na spacer, codziennie dbam o jedzenie, codziennie też jakby bardzo często trenuję. I to są te wszystkie rzeczy, które ja uważam, że to jest bycie fit, nie? Że to jest to. Ale moim zdaniem właśnie w <laughs> W mediach społecznościowych we współczesnym czasie pokazuje się ludzi, którzy są fit jako osoby, które są puste, jako osoby, które są płytkie, jako osoby, które chcą tylko pokazać po prostu kawałek swojego nagiego ciała i pochwalić się po prostu tym, co osiągnęły. Moim zdaniem pokazuje się właśnie i kobiety, i mężczyzn, którzy trenują z perspektywy ładnego tyłka, który kobiety często wypinają, żeby dostać więcej lajków. I moim zdaniem, czy na przykład mężczyzn, którzy pokazują, że mają pięknie umięśnione właśnie ramiona, czy ślicznie wyglądające mięśnie brzucha. I tu Wam od razu powiem, że to jest bardzo powierzchowne i pokazuje się to z takiej strony. Pokazuje się często też, że jest dużo zaburzeń odżywiania, że jest bardzo dużo też problemów na przykład ze sterydami, z suplementami, które właśnie bardzo namolnie też duża część osób sprzedaje, nie zwracając uwagi na bazę i na podstawy. I tu Wam od razu powiem, że to jest bardzo powierzchowne i duża część osób też odchodzi od tego, czy boi się na przykład iść na siłownię, bo nie wygląda idealnie, ma dużo lęków właśnie związanych z pójściem nawet do sklepów z odżywkami, czy nawet właśnie do dietetyka, czy też do trenera, czy trenerki, bo obawiają się i widzą po prostu tylko i wyłącznie tą taką powierzchowną otoczkę, czy to na mediach społecznościowych, czy właśnie na siłowni, nie? I tu Wam chcę powiedzieć, że to jest tylko przykrywka, że bardzo często to jest tak, że osoby, które trenują, które są na siłowni, to są osoby, które zmagają się z dużymi przeciwnościami właśnie w życiu, które budują swoją pewność siebie, które właśnie później to, że dobrze sobie radzą właśnie na siłowni, przekładają na inne dziedziny życia, stają się silniejsze. Później rozwijają się na różnych innych dziedzinach, zaczynają uczyć się języków obcych, otwierają firmy, czy mają jakieś podwyżki, czy też zmieniają pracę na taką, o której zawsze marzyli. Tu Wam chcę powiedzieć, że to jest jakby jedna taka całościowa forma rozwoju i bardzo często właśnie się zaczyna od siłowni, od bycia fit, ale też Wam chcę powiedzieć o tym, że całe to bycie fit w moim rozumieniu to jest to, że ja dbam o siebie, że przestaję po prostu już robić tak, jak robiłam przez większość mojego życia, żeby odstawiać siebie na później, żeby robić po prostu rzeczy, które inni ode mnie wymagają, a siebie odstawiać na ostatnie miejsce. Czy to, żeby po prostu czuć wewnątrz siebie, że ja mam dużo rzeczy do zrobienia, ale ich nie realizuję. Czyli takie bycie bardziej transparentną i robienie po prostu tych rzeczy, które są trudnymi rzeczami, a które głęboko w sobie wiem, że ja potrzebuję zrobić. Sorry, psiury szczekają na balkonie. I to jest dla mnie właśnie takie robienie trudnych rzeczy i takie mocne, transparentne i autentyczne dbanie o siebie. I chcę Wam powiedzieć jeszcze, że Na podstawie kilku moich podopiecznych, że jeżeli ja na przykład widzę, ja miałam przez wiele lat, trenowałam jedną z moich podopiecznych, która miała Alzheimera, której po prostu trening pozwalał w tym, żeby ona mogła dalej normalnie funkcjonować, żeby dalej mogła prowadzić swoją firmę, dalej mogła się uczyć języków obcych, podróżować, być świetną mamą i babcią, żeby po prostu trochę zahamować postępowanie tej choroby i usprawnić jej życie, żeby miała lepszą równowagę, żeby mogła sprawnie się poruszać. I popatrzcie, jaki to jest konkret, nie? Że nie jest to tylko i wyłącznie rzecz, która pozwoli Ci właśnie wyglądać zajebiście nago, czy w ubraniach, żeby one dobrze na Ciebie leżały, ale pomaga Ci w przedłużeniu dobrego zdrowia i dobrego samopoczucia w Twoim ciele. Czy też na przykład jak widzę moje podopieczne, które na przykład z wagi 120 kg, cześć załogo, które z wagi 120 kg zrzucają całą tą nadwagę, całą tą otyłość zrzucają i wracają do wagi, która jest taką zdrową wagą. I to jest tak, jakby one odzyskały swoje życie z powrotem, dziewczyny. Jak na przykład Dorotka zrzuciła ponad 30 kg i jak się popatrzy na to, siema, jaką zmianę właśnie w jej życiu to przyniosło, czyli z osoby, która miała trudności z tym, żeby wyjść na piąte piętro, musiała się zatrzymywać w międzyczasie i dopiero wyjść, wiecie, na to piętro wyżej, zrobić po prostu sobie przerwy w tym, żeby dojść po prostu, dobiec do autobusu, mając potężne bóle, wiecznie po prostu mały poziom energii, na osobę, która po prostu wymiata, która robi po 15 tysięcy kroków dziennie, 5 razy w tygodniu robi treningi, która po prostu ma tyle energii, że to jest aż torpeda, która jest na każdej mojej transmisji, która każdy mój post skomentuje i da serducho, czyli widać, że ona całą tą wielką uwagę ma dużo więcej siły. I popatrzcie, czyli osoba, która miała ciągłe problemy po prostu ze stawami, miała mało siły, mało energii, teraz robi tak piękne rzeczy, jest fantastycznym też wzorem dla swojej córki i dla całego otoczenia. Słuchajcie, to jest niesamowite. No i przyszła Prada. Czyli popatrzmy na to, jak to bycie fit może być. Jakby wkurza mnie właśnie to, że to jest bardzo często powierzchownie, no nie da się inaczej. Dobra, jest dzisiaj będziecie miały dwie prowadzące, Prada i Ania. Więc zobaczcie, no nie da się zrobić coś takiego. Czekajcie, zrobimy sobie fotkę z Pradą. Czyli nie da się tego po prostu oddzielić. Popatrzmy na to z zupełnie innej strony, że podaje nam się po prostu bycie fit i dbanie o siebie jako rzecz, która jest kurwa trudna. Jako rzecz, która jest tylko i wyłącznie dla pustych ludzi, którzy chcą pokazywać gołe dupy na internecie, nie? Powiedzmy sobie szczerze, a tak nie jest. To jest sposób, w jaki my będziemy w stanie żyć długo, mieć dużą ilość energii, rozwijać się całościowo. To jest coś najważniejszego w tym byciu fit. I tutaj to wcale nie musi wiązać się z tym, że będziesz, kurde, wpieprzać 20 suplementów dziennie, że będziesz po prostu pokazywać gołą dupę na internecie. Jak chcesz, to możesz to robić, bo będziesz mieć ładną, silną dupę. Ale chodzi o to, że będziesz miała dużo wyższą pewność siebie, będziesz miała dużo większą odwagę na to, żeby robić trudne rzeczy, bo ty wiesz, że robiąc te trudne, wartościowe rzeczy codziennie, jak treningi, jak nawadnianie się, jak dieta zgodna z celem sylwetkowym, robisz te trudne rzeczy i te trudne rzeczy przenoszą się na to, że ty jesteś silniejsza i masz łatwiejsze życie. I jak przychodzi ci jakieś wyzwanie trudne, nie? Coś się stało w życiu, nie wiem, musisz się jakiejś nowej umiejętności nauczyć, ktoś ci po prostu oszukał i zrobił po prostu ci na złość, to ty widzisz, że okej, pojęczysz sobie, podenerwujesz się, powkurwiasz się i odpuszczasz tą rolę ofiary i robisz to, co jesteś w stanie robić z tym, co masz. Więc jak my popatrzymy na to, że tak nam się sprzedaje to bycie fit, nie? Okej, niech sobie tak ludzie sprzedają, niech sobie tak ludzie patrzą na to powierzchownie, a to jest taki sposób, w jaki ty będziesz w stanie długo żyć w świetnym zdrowiu. Bo ja przed tym, jak zdecydowałam się na to, żeby być trenerką i założyć swoją firmę, to pracowałam w Anglii przez 2 lata jako opiekunka osób starszych i niepełnosprawnych. I ja widziałam na co dzień osoby, które się poddały, które w ogóle o siebie nie dbały, które o siebie nie walczyły, które po prostu nie miały takiej wiedzy, nie miały takiej możliwości, zupełnie inną perspektywę. Ale kilka z tych osób, które poznałam, to były osoby, które przez całe życie się ruszały. Miałam jedną z podopiecznych, która miała właśnie Alzheimera, ale której mąż całe życie pływał codziennie na łódce. I jak ja z nim porozmawiałam, jakby to była ulubiona moja podopieczna, przez to właśnie, że miałam możliwość też porozmawiania z jej mężem, który był po prostu przez całe życie fit, przez całe życie ćwiczył, nie? I patrzy się na to, że to jest mężczyzna, który miał prawie 85 lat, który całe życie przykładał uwagi też do życia, do swojego ciała, do swojej fizyczności. I on po prostu bystry był mentalnie w takim wieku, nie? Wyglądał świetnie. W życiu bym mu nie powiedziała, że on ma tyle lat, ile faktycznie miał. I jak się na to popatrzy, to zmienia w ogóle postać rzeczy. I jeszcze jedną wam historię opowiem, jak tylko wpuszczę nulę, bo to zaraz nam tutaj się zajęczy.
Radziu, zostań. Zwariuję z tymi psami. Wsiądź stąd. O, przepraszam. I jeszcze jedną Wam historię chciałam opowiedzieć, czyli historia właśnie tego, jak miałam jednego, sporo miałam takich podopiecznych chorobliwie otyłych. I miałam jednego takiego podopiecznego, który ważył około 200 kilogramów. To był facet, który miał około 60 lat, miał żonę, która była taka bardzo szczupła. I ja właśnie przyjeżdżałam, żeby pomóc mu tam podać lekarstwa i tam pomóc mu w pielęgnacji jego skóry. I rozmawialiśmy właśnie kiedyś o tym i on mi opowiadał, jego żona, jak on miał, ważąc te 200 kilogramów, on ma problemy z takim codziennym poruszaniem się. On miał taki wózeczek, którym jeździł po mieszkaniu. Kiedyś musiał mieć cały dom dostosowany do tego, żeby być w stanie wstać. Miał fotel, który go podnosił. Miał też w łazience, całą łazienkę dostosowaną, miał taką windę, na której musiał usiąść, która później przejeżdżała i wpuszczała go, wjeżdżał po prostu pod prysznic, nie, do takiej wanny. I jednego razu jakby to jego żona mu pomagała, żeby się umyć, bo on nie był w stanie zrobić tego sam. I jeszcze oprócz tego opowiadał mi o jednej takiej sytuacji, w której on się ześlizgnął z tej takiej całej windy. On się ześlizgnął i po prostu leżał na wannie, nie był w stanie się podnieść. I oni musieli zadzwonić po straż pożarną i przyjechało 4 mężczyzn, którzy go podnieśli i położyli znowu na ten wózek, którym on jeździł po mieszkaniu. I to ja w żaden sposób nie mam zamiaru się tutaj naśmiewać, ja mam bardzo dużo empatii do ludzi, do niego, do siebie. Natomiast tu mi zależy, żeby pokazać, jak to ciało nasze jest dla nas ważne. I że tu nie chodzi o to, żeby codziennie robić po prostu treningi i wiecie, po prostu być codziennie na siłowni i nie wiadomo jakieś inne rzeczy i jeść po prostu, nie wiem, jakąś dietę strasznie restrykcyjną. Nie. Tu chodzi o to, żeby zaadaptować właśnie trening, dobrą dietę, takie mocne nastawienie, nawadnianie się, dbanie o siebie, żeby to zaadaptować do naszego życia, żebyśmy byli w stanie tak funkcjonować. Ale to się stanie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy my wyczyścimy tą naszą głowę i powiemy sobie, okej, ja jestem dla siebie ważna, moja kondycja, moje zdrowie, moje życie jest dla mnie ważne. I nie tylko i wyłącznie będę siedzieć i medytować o tym, jak ja potrzebuję tego, tylko ja ruszę dupę i zrobię to, co jest konkretnie potrzebne do tego, żeby właśnie być silną, zdrową i pewną siebie. Więc moja piękna załogo, Dzisiaj chciałam Ci tylko powiedzieć o tym, co mnie właśnie wkurwia, konkretnie mówiąc, właśnie w całej tej otoczce bycia fit, że pokazuje nam się tylko i wyłącznie, wiecie, że to jest goły tyłek, że to są w cholerę suplementów, sterydy, jacyś nakoksowani kolesie. Nie. To jest sposób, dzięki którym my się poczujemy lepiej we własnym ciele. To jest sposób, w którym będziesz zdrowa i silna do końca swojego życia. To nie jest na chwilę, to nie potrzebujemy tego zrobić do Sylwestra, do tego, jak będziemy ważyć o wymarzoną wagę, tylko później to jest podniesienie naszych priorytetów, podniesienie naszych standardów, dbanie o siebie całościowo, codziennie, z dnia na dzień i stanie się tą wersją lepszą siebie, odrobinę od siebie z dnia wcześniejszego. O to mi tutaj dzisiaj chodzi, żeby Was zainspirować, pokazać, żebyśmy się nie łapały właśnie w to, jak jest nam podawane i pokazywane właśnie to dbanie o siebie, że to jest płytkie, że to jest po prostu dla głupich ludzi i w ogóle to trzeba mieć nie wiadomo ile na to czasu i kasy, nie? To nie o to chodzi. Jak będziemy się mocno właśnie na tym skupiać, będziemy robić te dobre, mądre dla nas rzeczy, to wcale to nie musi trwać po prostu, nie musimy 8 godzin dziennie zapieprzać, żeby się zadbać o siebie, tylko po prostu wystarczy nawet ta pół godziny treningu i dbanie o wodę, dbanie o jedzenie, dbanie o sen i dbanie o siebie, nie? I wtedy to się przenosi na to, jak ty siebie dobrze traktujesz, jak nie pozwalasz innym, żeby cię traktowali słabo i jak to się będzie przenosić też na twoich bliskich, bo oni widzą, jaką ty piękną jesteś i silną osobą. I dzięki temu też oni ciebie też tak traktują i oni to wpływa też na to, że twoi bliscy podwyższają swoje standardy. I o to tutaj chodzi, piękna załogo, żebyśmy miały więcej silnych kobiet, zdrowych kobiet, wysportowanych kobiet, żebyśmy mogły zmieniać ten świat na lepsze. Dobra, to tyle, ale się rozgadałam, więc to tyle na dzisiaj, moja droga załogo. Podsumowując, to był 124 odcinek Wkurza mnie w byciu fit. Taki był temat. To jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, który jest dostępny na wszystkich platformach podcastowych. Wpisujemy Fitness dla zapracowanych kobiet i tam można sobie wszystkie wcześniejsze odcinki odsłuchać. Jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc indywidualnie, to wyślij mi wiadomość, a ja zaproszę Cię na konsultację lub doradzę Ci, co można zrobić, żeby właśnie zmienić swoje życie na lepsze. Wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie, załogo, wspaniałego dnia i do zobaczenia wkrótce. Dzięki bardzo za